W atmosferze odległej planety wykryto ozon i metan jednocześnie. To nie jest science fiction, to dane z teleskopu Jamesa Webba opublikowane w lipcu 2025 roku. Oba te związki są na Ziemi silnie powiązane z biologią. Metan z działalnością mikroorganizmów. Ozon z obecnością tlenu, który w dużej mierze produkują rośliny. Co najważniejsze, w normalnych warunkach te dwa gazy niszczą się wzajemnie. Więc jeśli występują razem, musi istnieć coś, co je nieustannie produkuje. Naukowcy nie potrafią dziś wytłumaczyć tego zjawiska żadnym znanym procesem geologicznym czy chemicznym. Mowa o planecie K2-18b, oddalonej o 120 lat świetlnych, krążącej wokół chłodnego czerwonego karła. Znajduje się w strefie życia, gdzie może istnieć woda w stanie ciekłym. Czy to pierwszy sygnał istnienia życia poza Ziemią? JWST ma zbierać kolejne dane w najbliższych miesiącach. Ale już dziś świat nauki jest poruszony. Bo jeśli ta atmosfera naprawdę nie jest martwa, to może nie jesteśmy sami. A jeśli życie we wszechświecie jest powszechne, tylko jeszcze nie nauczyliśmy się go rozpoznawać?